Dzisiaj
Obchodzimy Dzień Mamy i Taty. Będą pocałunki, życzenia, wiwaty. Chociaż się trochę denerwujemy, dla siebie wszystko obiecujemy.
śpiewamy, kręcimy się. Głośno, głośno.
W zieleni łąka majowa, gdzieś w trawie świeci słowa.
Głośniej, głośniej.
Nastroje wszystkie maleńkie, dla zielone piosenki.
Głośno. Głośno.
Dla mamy piosenki, dla mamy, dla mamy piosenki, dla mamy, dla mamy piosenki, dla mamy, dla mamy piosenki, dla mamy.
Głośno.
W kolorach łąka majowa, od stokrotek różowa, a obok błękitna, wszystkie kwiaty zakwitły.
Rękami, rękami. Głośno.
Dla mamy zakwitły, dla mamy, dla mamy zakwitły, dla mamy, dla mamy zakwitły, dla mamy, dla mamy zakwitły, dla mamy.
Żabka, żabka na środku. Jest. Ole, ole, ole.
Jestem zielona żabka rzekotka.
Głośno.
Czy kto mojej małej córki nie spotka? Skakała po liściach sama, a ja jej teraz szukam, bo jestem jej mama. Rech, rech. Dziecko zgubić to nie śmiech.
Gabrysia, podejdź, Gabrysia. Nie martw.
Nie martw się, zielona żabka z oczkami ze złota.
Twoja.
Twoja córka przy płocie u nas duże kota.
To dopiero.
Piero jest w Sopocie, córcia śpiewa w żywocie.
Wracacie. Myszka, myszka, myszka.
Gryzonka.
Ja jest.
Jestem myszka Zunia.
Gryzunia.
Zginęła mi moja córunia. Biegła tam koło płota, może to sprawka kota.
Piotruś.
Co począć, nie wiem sama. Pi, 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 pi.
Wie. Cicho, nie piszcz, myszko. Ta twoja córeczka schrupała nam dwa lizaki i I zjadła pół ciasteczka. Ta moja córcia,
Kryzeczka, ona uwielbia ciasteczka.
Lisica. Ja.
A lisica wyszła z nory. I szukam synka do tej pory. Ten mój synek Nikita nieposłuszny i kwita, choć każdy nim się zachwyca.
Nie. Ja.
Jakem mama lisica, schodziłam po nim góry, lasy, pole, doły.
Aleks.
A Nikita poluje w kurniku na kury. Widziała go wczoraj koleżanka Ziutka. Gdy pędził do lasu, to stał do kogutka.
Ho, ho.
Trzeba śpiew z dzieckiem się nacieszyć.
Głośno. Wracacie. Kotka, kotka do przodu, kotka.
Miau, miau, zgubił mi się synek Maciek, wszyscy go dobrze znacie. Nie ma go do tej pory. Może go mysz ciągnęła do nory, może ktoś z was się bawi z Maciusem. Miau, miau, odnaleźć go muszę.
Spokojna głowa, Czarnuszko, twój syn śpi na kanapie pod poduszką. Piotruś.
Kle, jestem bocian z gniazda na topoli.
Głośno.
Kle, kle, serce mnie bardzo boli, bo nam jeden bocianiaczek wypadł z gniazda nieboraczek. Kle, kle.
Lenka, Hepta. Nie ma.
Nie martw się, bocianie, poleć do przedszkola, byśmy tam zabrały bocianiątko z pola. Nóżkę miał zranioną, opatrzyło mu się.
A teraz.
Teraz bocianek czeka na tatusia.
Wracacie, Zuzia, Zuzia.
Dziękuję wam, drodzy dzieci, już bocian do synka leci.
Super, Zuzia.
Zginął mi mój mały synek, brunatny miś. Chodził ze mną łapa w łapę, jeszcze dziś. Aż tutaj u wodospadu patrzę synka ani śladu. Czy porwali go straszydła, czy wpadł w kleszcze, czy wpadł w sidła.
Oluś i Marcel, Oluś i Marcel. Podejdźcie. Pani.
Niedźwiedzica powoli, powoli, pani synek zawędrował
Powoli. Głośno.
Wołał do nas
do nas, do przedszkola.
Dobrze, ale ja bym...
Bym chciała odebrać go dzisiaj.
Lenka, Mordka, chodź podejdź. Dzieci. Zapytamy
Zapytamy to dzieci.
o to, czy oddacie misia?
Nie!
Uważajcie, dziś dzień mamy.
To chyba misia oddamy.
To dziękuję wam.
Dziękuję wam, bądźcie zdrowi.
Bądź. Wracamy. Oj, szuka.
Szukają mamy dzieci, oj szukają. Tym urwisom niebo służbie przebacają.
Tak.
Takie wszystkie są na świecie nasze mamy, za to właśnie je kochamy.
Pierwszy. Za to.
Kochamy?